Dzień dobry, obok mnie stoi przyczepa specjalnie wyprodukowana dla Straży Pożarnej. Mimo że lekka, bo D M C siedemset pięćdziesiąt kilogramów, to na dwóch osiach, więc stworzona do zadań specjalnych. Zapraszam do obejrzenia szybkiej prezentacji.
Szukasz przyczepy? Sprawdź market przyczep kropka p l. Wspierany przez Nowim Grupa. dwadzieścia pięć lat doświadczenia w branży.
W środku zgodnie z projektem wprowadziliśmy małe modyfikacje, ale zanim ją otworzymy, musimy pamiętać o tym, że dla Straży Pożarnej ważny jest czas. Dlatego tę plandekę możemy zdjąć naprawdę bardzo szybko, szczególnie gdy robimy to w dwie osoby. Po prostu zdejmujemy tutaj tę linkę, z tyłu zdejmujemy tę taśmę. Tak samo jak ja teraz z przodu to robię i już tak naprawdę przyczepę mamy gotową do użytku. W tym momencie podnosimy po prostu tę klapę, no i pokazuje nam się wnętrze tej przyczepy, które mówiłem, że zostało lekko zmodyfikowane. A co tutaj zostało zmodyfikowane? No właśnie ta plandeka, która podnosi się w ten sposób i tak samo możemy ją otworzyć z drugiej strony. Zapraszam kamerę tutaj trochę bliżej, bo widzimy, mamy tutaj półkę, półkę na jakieś węże. Tutaj mamy, no nie za dużo przestrzeni, ale myślę, że węże, szczególnie w rulonie, one nam, nam się bez problemu zmieszczą. Do góry widzimy również lampę i taka sama lampa jest również pod tą półką w tym miejscu, która świeci nam już na tę docelową przestrzeń, w którą możemy włożyć jakieś pompy, jakieś narzędzia strażackie, być może jakieś agregaty. No ale to jeszcze nie wszystko, bo ta przyczepa ma również możliwość otwarcia burt, no i te burty możemy <clears throat> również zdjąć. Oczywiście to już jest w standardzie, bo jak widzimy, ta przyczepa została stworzona na, na bazie przyczepy takiej uniwersalnej, która w standardzie ma otwierane burty, no i również zdejmowalne. Te wszystkie burty możemy otworzyć, wszystkie burty możemy również zdjąć. Tak jak mówiłem, z drugiej strony również możemy tę klapę otworzyć. Chodźmy, zobaczymy ją, ją tę przyczepę dookoła. No i żeby zdjąć tę klapę, podnieść tę klapę również tylko wystarczy nam ten pasek podnieść do góry, tutaj zdjąć szybko ten, tę, tę całą gumę, no i z tej strony również pas do góry i tak naprawdę już przy, przy, przyczepę mamy gotową do pracy. Tę przyczepę kupiła od nas Państwowa Straż Pożarna. Ja wiem, że to jest w tym momencie temat modny, strażacy się zbroją, także jeżeli jesteś strażakiem, jesteś gdzieś tutaj w tym całym świecie pożarnictwa czy bezpieczeństwa, zapraszamy serdecznie do kontaktu, ponieważ mamy przyczepy nie tylko dla Straży Pożarnej, również dla wielu tutaj takich pokrewnych branż. Także jeszcze raz zapraszamy do kontaktu, zapraszam do telefonowania pod jeden z tych numerów telefonów podany na dole. Cześć!